Lit it up, stick up there, nigga what? Jig with a cut, sip kush, spit it up, hoes rock.
Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam z Umieszcza. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Umieszcza, Tarnowca i okolic. Już w najbliższą niedzielę pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wielki piknik rodzinny na pożegnanie wakacji dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Umieszcza i Tarnowca i okolic wiele atrakcji, między innymi występ zespołu Tarnina, Młodzieżowego Domu Kultury w Jaśle, młodzieży, artystów z M D K w Jaśle, występ zespołu Tequila, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, bufet, malowanie twarzy, pokaz straży i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Umieszcza już w niedzielę pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, start godzina piętnasta przy Domu Ludowym w Umieszczu. Z Umieszcza Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Green is B S to an end.
Bad, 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 bad boy. You make me feel so good.